Trzeci lot testowy w pełni zintegrowanego systemu nośnego Starship Super Heavy przeprowadzony przez firmę SpaceX zakończył się sukcesem. Do testu doszło czternastego marca. Starship Super Heavy to serce i dusza ambicji SpaceX. Firma ma na celu uczynienie ludzkości multiplanetarną cywilizacją. Ten udany lot testowy to poważny krok milowy, który udowadnia, że nawet pomimo wielu niepowodzeń projekt Starship Super Heavy jest na dobrej drodze do realizacji. Warto przypomnieć, że Starship jest również centralnym elementem programu Artemis, którego celem jest ponowne wysłanie człowieka na powierzchnię Księżyca. Uważa się, że ten system nośny ma kluczowe znaczenie dla przyszłych misji, nie tylko księżycowych, ale i nawet potencjalnych podróży na Marsa. Na ten moment przyjdzie nam jeszcze nieco poczekać i umówmy się, nie ma się w tym wypadku co śpieszyć. Jestem natomiast ciekaw, jaka jest wasza opinia na ten temat.